Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Damian Czyżak z kanału Futbolownia. Teraz obecnie jestem na kanale wydawnictwa S Q N, nieprzypadkowo, ponieważ jest ze mną autor książki Mecze polskich spraw Stefan Szczepłek. Witam panie Stefanie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
E, widzieliśmy się niedawno na moim kanale Futbolownia, do którego oczywiście Was zapraszam na dłuższą rozmowę, a tutaj zrobimy małe, małą zabawę, mały quiz dla pana Stefana. E, troszeczkę związany właśnie z meczami.
Już się boję.
E, I nie ukrywam, że chciałbym tutaj pana sprawdzić wiedzę, wiedzę taką historyczną a propos składów piłkarskich. E, oczywiście jeszcze też przypomnę, że link do książki e, będzie w opisie, więc oczywiście zapraszam. Książkę warto sprawdzić, e, a my przejdziemy sobie tutaj do zabawy i przygotowałem dla pana do wyboru e, jeden mecz z tej książki, który chciałbym sprawdzić, czy pan pamięta w ogóle skład drużyny Polaków przede wszystkim. Jako że jesteśmy właśnie teraz podczas eliminacji i, i meczów reprezentacji Polski, no to pomyślałem, że może będąc tak na bieżąco, jako że Węgry już mamy ze sobą, to zbliża się mecz z Anglikami. Co by pan powiedział, gdybym panu zadał pytanie właśnie, czy pan pamięta w ogóle mecz, mecz, mówię, czy pan pamięta skład Polaków z roku siedemdziesiątego trzeciego, kiedy Polacy wygrali dwa zero. Ja się będę posiłkował książką i będę sobie weryfikował, czy pan ten skład pamięta, a widzowie będą oczywiście też sobie mieli podgląd.
<laughs> Pierwszy mecz, e, mój pierwszy mecz na Stadionie Śląskim.
O, to ciekawy kontekst.
I e, wie pan, to jest, no niestety dałem się podpuścić, no ale trudno. Pamięta się dziwne rzeczy, a ze składem zaraz może być kłopot. Pamięta się coś takiego, że mecz się odbywał szóstego czerwca siedemdziesiątego trzeciego roku. I teraz tak, w bramce Tomaszewski, na prawej obronie debiutant Krzysztof Rześny ze Stali Mielec, na stoperze Gorgoń z Bulzackim, Gorgoń z Górnika, Bulzacki z L K S-u, na lewej obronie Adam Musiał, w pomocy w środku oczywiście Kaziu Deyna z Legii, Jurek Kraska z, z Gwardii. Eee, zaraz tutaj dojdziemy do jeszcze jednej osoby. Zygmunt Maszczyk grał? Nie grał Maszczyk, dobra. Heniek, Henio Kasperczak?
Nie.
Ktoś mi uciekł. Kasperczak później. Dobrze, w ataku grała, w ataku była trójka, czyli Jan Banaś na prawej, Lubański w środku, Robert Gadocha z lewej strony.
I został ostatni.
Z, Gadochę zmienił chyba Domarski.
Tak.
Czy został mi pomocnik? To tam, to tam Dejna Kraska Ćmikiewicz. O, Dejna Kraska,
Tak. To elegancko nam poszło.
No,
E, a Anglików? Kogoś pan będzie pamiętał? Skład Anglików? To już jest trudne, ale to ciekawy jestem, ilu pan zapamięta ewentualnie.
Shilton w bramce, Medley, Bobby Moore, McFarland, Peter Storey,
Tak. Tak. Tak.
Alan Ball, Martin Peters, Emlyn Hughes.
Tak.
Nie po kolei mówię.
Ale idzie w miarę, zostało nam trzech.
Na jakich pozycjach?
To są ofensywni, przypuszczam, że są ostatnie, więc większość z nich jest ofensywnymi.
Clark tam nie grał, Peters, Chivers?
Jest, tak.
Martin Chivers z Chelsea? To mi dwóch zostało.
I Chivers jest Tottenham.
A, może ta, z Tottenhamu? Szczypiorek? To, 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 to tam jeszcze był. No, nie pamiętam. Jakieś litery?
Colin, tak, i Alan Clark.
A, Colin Bell. Alan Clark?
Tak.
Grał w, w Katowicach, grał Clark?
Ale to super, naprawdę, podziwiam.
Nie, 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 to jest tak, no.
Poszło, posz, poszło całkiem nieźle. E, no to zamykam książkę.
A, grał, oczywiście, że tak.
Zamykam książkę.
Mhm.
Jeszcze raz polecam. Ciekawe historie, a zwłaszcza te okołomeczowe, bo tu chodzi o kontekst meczów. I mam tu jeszcze przygotowanych kilka spoza książki meczów. I teraz z pana strony bym poprosił, może pan sobie wylosować. Mam sześć meczów przygotowanych. No i musiałby pan powiedzieć od jeden do sześciu jakiś, jakąś cyferkę, która jest przyporządkowana do danego meczu.
I nic mi pan nie ułatwi? Jakie to są okresy? Żebym wiedział, gdzie mam strzelę.
Hmm. A pan lubi te, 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 ten okres bardziej teraźniejszy, czy...
Nie, ja, ludzie w moim wieku lepiej pamiętają to, co było dawniej.
Okej, no to tak jak rozmawialiśmy przy okazji mojego wywiadu faktycznie, no to nie ukrywam, że tutaj jak pan będzie te pierwsze wybierał, to raczej, raczej jesteśmy w tych historycznych momentach.
Dobrze, niech będzie trzy.
Trzy. Trzeci mecz to jest Polska-Francja z osiemdziesiątego drugiego roku. I teraz myślę, że reprezentacja Polski, żeby nie dać panu Francję, to, to, to spróbujemy może z kadrą Polaków.
No dobrze. Czyli tak, Józek Młynarczyk w bramce i dalej to już mamy tak. Już może nie po kolei, ale tak.
Nie musi być.
Stefan Majewski, Paweł Janas, Władek Żmuda, Marek Dziuba, Andrzej Buncol, Waldek Matysik, Andrzej Szarmach, Zbyszek Boniek, Janusz Kupcewicz. Za Matysika wszedł w przerwie Roman Wójcicki, Włodek Smolarek. Kto mi został?
Wszystko.
Hmm.
Młynarczyk, Dziuba, Kupcewicz, mówiliśmy Janas, pan mówił, Matysik pan mówił, Żmudę, Majewski, Buncol, Lato, Szarmach, Boniek.
Tak, tak, tak. Hmm.
Elegancko. Chce pan jeszcze zgadywać Francuzów?
Uj, nie, dlatego że oni byli przetrzebieni po tym półfinale z, z Niemcami i wystawili prawie drugi skład.
Właśnie tak patrzę na ten skład i faktycznie.
Bez, bez Platiniego, bez, bez Tigany.
Tigana jest.
Tigana był bez Giressa.
Aha.
Jean Gini też chyba nie grał. Tam bramkę strzelił Curiol na przykład. No.
Dobra, to zostawiam, bo to mogło być trudne, trudne faktycznie, nie?
Ale tam, to, to, no jakbym, jak, jakbym to zaczął rozpisywać, to pewnie bym rozpisał.
<laughs> Myślę, że tak. Myślę, że zwłaszcza kamera czasem powoduje, że człowiek nagle, nagle ma...
Nie, to mnie akurat, to mnie akurat nie peszy, po prostu.
Nagle ma pul- ale bardziej, że ma pustkę nagle, bo, bo, bo faktycznie musi sobie przypomnieć te wszystkie momenty. No super, myślę, że bardzo, bardzo szybko i łatwo panu poszło. Zadanie nie było trudne, ale też nie chcę nadwrężać tutaj i sprawdzać pana tej wiedzy tak na, na, na bieżąco i odgadywać, ale za to...
<laughs> Lepiej nie, bo nikt książki nie kupi, jak uznałem, że autor jest niewiarygodny.
Tak, tak. Nie no, to się śmiejemy oczywiście, ale wie pan co, takie jeszcze łatwiejsze zadanie teraz panu dam, takie dla, dla relaksu już. Ja robiłem taki cykl jedenastki i tam prosiłem o wymienienie jedenastu ulubionych piłkarzy. Mam na myśli ulubionych. Oczywiście fajnie, gdyby to było formacjami, jakąś tam pan sobie oczywiście dobierze, ale żeby pan wymienił jedenastu ulubionych piłkarzy i ewentualnie o każdym coś dwa, trzy słowa powiedział, dlaczego on się w tej jedenastce znalazł.
I to jest niby łatwiejsze, tak?
Tak mi się wydaje, no, to inaczej, przyjemniejsze.
To jest dopiero wyzwanie. Nie, to nie, wcale, to, to wcale nie. Wcale nie. Po pierwsze, nigdy o tym tak nie myślałem, więc na pewno pominąłbym kogoś, kogo, kogo, kogo lubię. Po drugie, jednak, no wie pan, przy, jeśli to są piłkarze ulubieni, to człowiek się bardziej kieruje emocjami, ich stosunkiem do nich, niż, niż faktycznym poziomem ich, ich gry.
Ale nie ukrywam, że o to mi właśnie chodzi, żeby jednak pan skupił się nie na umiejętnościach, bo dla mnie e, często, w sensie w, ty, w, ty, na, na, w tym moim cyklu często padały nazwiska totalnie niekoniecznie związane z umiejętnościami piłkarza, ale po prostu była tak wielka sympatia.
Mhm.
Więc jakby pan się pokierował dokładnie tymi sympatiami To, to byłoby super, bo może wtedy właśnie te anegdoty czy dwa słowa o tym piłkarzu są nieoczywiste dla, dla widzów.
Mhm. Mhm.
Więc spróbujemy?
Dobrze, więc w bramce to tak. No ja Tomka Tomaszewskiego, Janka Tomaszewskiego, no to oczywiście dobrze znałem, znam i go lubię, ale e, e, nawet w tym, w tym rankingu e, przeprowadzonym z okazji stulecia P Z P N-u, to nie Tomaszewski wygrał, a Józef Młynarczyk i prawdę mówiąc sam na niego głosowałem. To w kategoriach sukcesów, osiągnięć w ogóle. I Józef Młynarczyk jak najbardziej. Zresztą ja, na nim, ja o nim pisałem taką książeczkę, która się nazywa Kochana Piłeczka. Kochana Piłeczka wspólnie z Andrzejem Romanem, już takim dziennikarzem nieżyjącym. Natomiast y, y, chyba tak najbardziej lubię z bramkarzy Łukasza Fabiańskiego.
Okej, czyli umieszczamy go w tej jedenastce?
Tak jest.
Dobra, czyli mamy Łukasza Fabiańskiego.
Na prawej obronie Łukasz Piszczek.
Okej.
Na lewej obronie Zygmunt Anczok, złoty medalista z, z Monachium. Na stoperach
Może pan dodać dwa słowa, jeżeli pan chce. Jeżeli jest to oczywisty wybór, który nie wymaga jakiegoś ten, to... to...
no, każdy z nich coś osiągnął. Łukasz Piszczek, wiadomo, cały czas gra, bije rekordy, można powiedzieć, w, w Bundeslidze. Bardzo sympatyczna postać. Bardzo, świetny piłkarz, sympatyczna postać. Zygmunt Anczok, no to, to jest, to jest legenda Polonii Bytom i Górnika Zabrze. Jak mówię, złoty medalista olimpijski, on być może to jest najlepszy lewy obrońca w historii Polski. Ja bym się wahał między nim a, a Jerzym Woźniakiem, którego już nikt nie pamięta, prawda, bo to jest piłkarz lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych z Legii. I może dopiero w trzeciej kolejności Adamem Musiałem na tej pozycji.
Czyli mamy prawą, lewą i teraz bramkarza.
I bramkarza. I Zygmunt Anczok wystąpił w meczu drużynie tak zwanej Reszty Świata w Moskwie na zakończenie kariery Lwa Jaszyna. On i Włodek Lubański. Na stoperach Michał Żewłakow,
Okej.
którego bardzo lubię i który no, jednak te sto dwa mecze rozegrał. Wprawdzie również na bocznych obronach, ale, ale na stoperach też. No i nie wiem, kto tam drugi może być. Przy założeniu, że gramy ustawienie cztery trzy trzy powiedzmy.
Może pan, może pan trzech wystawić, nie ma problemu. To według już pana uznania.
Nie, Jurek Gorgoń też na pewno.
Środek, tak? Razem z Michałem Żewłakowem.
Tak, tak. Czyli my powiedzmy sobie, że mielibyśmy, że mielibyśmy o, pan Stanisław Oślizło to był, to był zawodnik też na stoperze.
Obronę mamy.
O Jezu, to było to.
To piątego dokładamy? Obrońcę?
No tam to tak powiedzmy wspominam o nim, bo, bo to rzeczywiście on nie osiągnął niczego z reprezentacją, bo niestety kończył karierę przed sukcesami, no ale to jest, to jest legenda i to jest niezwykle
A, okej.
Czyli Gordoń łamane na Oślizło, tak?
Tak jest, tak jest. W pomocy oczywiście Kaziu Deyna, którego uważam za najlepszego polskiego piłkarza.
Może pan dobierać też zagranicznych piłkarzy, mówię, nie? To, to nie musi pan się skupiać na polskich.
A, ja myślałem, że tylko polskich, ale dobrze, to ja, to ja, to ja tylko polskich w tej sytuacji.
Nie, nie, nie.
Obok, obok Deyny Leszek Ćmikiewicz.
Mhm.
Nie mam żadnych wątpliwości. Też, że tak powiem, za całokształt. I Kuba Błaszczykowski. Taka byłaby trójka pomocników.
Trójką pomocników, dobra.
Tak, powiedzmy. I w ataku... Mm, no i tu mam problem. Włodek Lubański na środku. Robert Lewandowski tam się powinien znaleźć ze względu na, na to, czego jesteśmy świadkami. Natomiast no, to jest no, trochę inne pokolenie w stosunku do mnie. To ja nie mam, no chociaż niby Piszczek i Błaszczykowski też, ale, ale e, dobrze, niech będzie Robert Lewandowski, e, Włodek Lubański,
Tak, i zostaje nam ostatni.
może być Robert Gadocha.
Robert Gadocha.
Aha.
No to mamy całą jedenastkę skompletowaną.
Ale a teraz, teraz pan to wyłączy i ja powiem, o rany.
<laughs> Ale to spokojnie, to nie jest zobowiązujące, to jest po prostu...
A Stasiu Terlecki gdzie na przykład, no. Przecież ja wiem, no ba- bawimy się, tak.
<laughs> Tak, zabawa. Panie Stefanie, bardzo dziękuję za, za, za tą małą, krótką, drobną zabawę. Mam nadzieję, że panu się to podobało. E, oczywiście.
W końcu robimy to, co lubimy. To jest, to jest najważniejsze.
Tak, tak. Rozmawiamy o piłce i to jest chyba najważniejsze. E, ja was odsyłam do dłuższej rozmowy na mój kanał Futbolownia. E, tutaj jestem gościnnie, żeby przedstawić pana Stefana i, i troszeczkę go w formie takiej rozrywkowej tutaj pokazać i oczywiście zachęcić do zakupu książki, żebyście ją na pewno sprawdzili. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję, subskrybujcie kanał i tak dalej, to co trzeba robić na YouTubie, żeby ten, ten film był popularny. Pozdrawiamy jeszcze raz, oczywiście, bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję.
Trzymajcie się, cześć.